Pomocnik stary ekipy i tak dalej.
Czy nie uważacie, że Jaca wpływa negatywnie na wizerunek Fame?
Nie znałem go po prostu. Mega mi było głupio, a później się okazało, że to Tabasco, że to w ogóle mega mi było głupio, nie?
A co za tym idzie, sprzedaż PPV może spaść. Pozdro Cepsko.
Przepraszam, mega przepraszam, nie? Siemano, czy nie uważacie, że Jaca wpływa negatywnie na wizerunek Fame, a co za tym idzie, przez PBR może spaść, pozdro z Oslo. Uważam, że Murański bardzo przesadził.
Jako przedstawiciel NKWD informuję, że oficer wywiadu rosyjskiego Sergiej Pseud.Nitro ma na celu likwidację wroga publicznego numer 1 Jacka Murańskiego.
Wypowiadałem się na tym na face to face i zaraz powiem więcej.
Proszę o nieprzeszkadzanie mu w tej misji.
Ale nikogo nie bronię teraz tutaj, nie? Też żeby nie było, bo kurwa to jest wszystko. To nie jest coś takiego, że ktoś napisze Fame bez Murańskich i nagle jest kurwa likwidacja zawodnika.
Murańscy out.
O tym to za chwilę się wypowiem. Murański 25 zł, dzięki. Ale wiem, że ogólnie społeczność strasznie mocno się nie? Się podzieliła na zwolenników dymów i zwolenników Jacka Murańskiego. Widziałem bardzo dużo komentarzy przeciwko Nitrozyniakowi i widziałem mnóstwo komentarzy przeciwko Muranowi. No to jakby na czacie to jest wiadome, że widać. Tylko statement taki główny zostanie podany oficjalnie na konferencji Fejmu, żeby trafił do każdego. Ja tutaj mogę jedynie powiedzieć z mojej strony, że uważam, że nie powinno się poruszać tematów po prostu do dziecka Nitro. To powiedziałem już wcześniej. Wiem, że zaraz się pojawią komentarze, ale Nitro cisnął dzieci na OME, Nitro cisnął tam, robił też złe rzeczy i tak dalej. Też uważam, że nie powinien tego robić. I uważam, że to kurwa... Uważam, że nie powinno się poruszać dzieci w sieci, nie? W sensie wiesz, o co chodzi. Tematów dzieciaków, nie powinno się śmiać z dzieci. Ja też dlatego stroniłem mega na streamach kiedyś aferkowych z tego, żeby robić omegle, bo zawsze to było coś takiego, że wiadomo, robiłem parę razy, ale nie tak jak moje...
Robiłeś kiedyś omę?
Robiłem, ale to jest coś innego, stary, wiesz, niż niektórzy bazowali na przykład na kontencie ome, nie? I to było budowanie kontentu. Inaczej, to jest tak. Jacek zrobił źle, Nitro też robił w przeszłości złe rzeczy i tak dalej i z obu rzeczy nie pochwalam, nie? Ale tutaj chodzi o to, że w momencie jak są poruszane jakiekolwiek dzieci przez na przykład fejmowy program, no to nie jestem za tym i tego nie pochwalam. I w tym momencie trzeba po prostu porozmawiać. Jacek Murański musi dostać blokadę tak jakby na to, żeby cisnąć dziecko Nitrowi, a o więcej rzeczy po prostu będzie poruszony na konferencji.
<laughs> Ktoś napisał, że to było przed homunculusem, no to dlatego tego nie pamiętam.
Tyle. Czekajcie, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że ja robiłem też mega dużo gnoju, że gnój robi się cały czas, to się wszystko kurwa nakręca i teraz to ma taką wagę ta akcja z Nitrozyniakiem i z jego dzieckiem. Zaraz będzie na przykład poruszenie Mai Staśko, że jest hipokrytką, że jest pierdolnięta i zaraz będzie coś takiego, że ona powie coś na HL-u, co jest sprzeczne z jakimiś ideałami i ktoś będzie chciał ją wyjebać, bo zawsze była przeciwniczką kapitalizmu i to można tak cały czas kurwa maglować różne problemy, że coś gaśnie i coś rośnie, nie? Na przykład Marcin Najman, wszyscy go kurwa skancelowali po tej akcji z Kasjuszem i było wielce, że jest kurwa najgorszy na świecie, a teraz na przykład stary propsują Najmana, bo ciśnie Jackowi Murańskiemu i ludzie tworzą sobie kurwa tak dużo jest takich stary podziałów dziwnych, że raz się jest za tym, raz się jest za tym, że stary to jest kurwa ciężko mi to ogarnąć. A kolejną rzeczą, o której chcę powiedzieć, która według mnie też jest ważna, jest to, że na przykład jest temat poruszany gdzieś tam z Jackiem Murańskim na programie, sorry, i ludzie piszą na przykład zadzwońcie do Jacka, zadzwońcie do Jacka Murańskiego, nie? Albo Jacek na linii i ludzie też piszą, że o, będzie grubo. I potem ci sami ludzie piszą, kurwa,
Fame bez Murańskich, no.
przerwijcie telefon i tak dalej, że to jest mega, wiesz, mega mocne, nie? Kolejna rzecz, którą warto poruszyć, jest to, że w chuj ktoś powinien przerwać ten telefon na cage'u i to by uratowało całą sytuację, jakby to nie było ciągnięte tam po raz kurwa trzeci, czwarty, nie? To też jest błąd. Taki kurwa techniczny. Jakby to było ucięte, to też nie byłoby kurwa, bo tu chodzi o tą jakby, nie wiem jak to nazwać, repetywność, można to tak, że cały czas się powtarza ten temat Nikosia, że tym się już kurwa, że to zaczęli ludzie po prostu się już wkurwiać, nie?
Monotonne to jest.
Monotonią tego tematu, nie?
No cóż. No ktoś mógł przerwać ten telefon. Tu może recht, no.
No ktoś mógł to przerwać i to i jakby repetytywności, o, Fez napisał. O to mi chodzi, że jakby to raz powiedział Jacek odnośnie Nitrozyniaka, to byłoby takie coś, że jest kurwa, jak on tak mógł powiedzieć, wiesz, odbiliby parę razy piłkę i temat jest zakończony, nie? Ale tu chodzi o to, że to jest kurwa trzeci, czwarty raz poruszany ten temat, stary, że wiesz, take fan, ojciec, stary, nie Nitro i tak dalej i to już zaczyna, mnie też to już zaczęło wkurwiać i o jedną rzecz jest mi przykro trochę, chociaż nie wiem, czy Nitro powiedział, czy nie, nie wiem, czy wiedzieliście, ja tam wywnioskowałem z nagłówka shota, dlatego mówię, że nie wiem, czy powiedział, czy nie, ale tego samego wieczoru, bo ja inaczej, ja przeczytałem taki tytuł, musicie mi powiedzieć albo poprawić, albo powiedzieć, że jak było. Widziałem, że Nitro powiedział, że spóźniłem się z przeprosinami, że to było powiedziane na programie. No to chcę tylko powiedzieć, powiedział, napisał, powiedział.
Ale chodzi mi o to, że czy wiecie, że ja przeprosiłem Nitro tak naprawdę w tej samej godzinie, gdy to wszystko się wyjebało? O, powiedział, że do niego napisałeś, okej. No to w takim razie, jeżeli tak powiedział, no to jest luzik, nie? Bo tylko mi o to chodziło, żeby każdy wiedział, że ja stary serio, wiesz, ale nie o to mu chodziło. Że o tydzień za późno, ale no właśnie, a ja napisałem do niego tego samego wieczora. I czy o tym wiedzieliście? Bo to jest dla mnie ważne.
Czyli w ten dzień, który był Cage, to ty...
Jeszcze trwał Cage. Jeszcze Muran był chyba na kolu i już do niego pisałem, że robiłem screena jeszcze mu z rozmowy, jak do Piotrka Lipskiego pisałem, który jest odpowiedzialny za realizatorkę i za reżyserkę, za ludzi, którzy tam są.
Okej.
I na zdalne sterowanie Piotrek wtedy pisze do moderatora, który może uciąć połączenie. Piotrka w tym momencie nie było w tym. Nie, nie piszcie JN, w ogóle to nie chodzi o to, tylko ja mówię też, to są fakty też, nie? Ja nie mam nic do Nitro, bo rozumiem jakby to, że był wściekły. Kumam to, nie? Że nie jestem kurwa głupi. <laughs> Choć możecie myśleć inaczej, ale nie jestem głupi. I zdaję sobie sprawę z tych wszystkich rzeczy. Zdaję sobie sprawę, że są fani Jacka Murańskiego, zdaję sobie sprawę, że są fani Nitro i są ludzie, którzy są kurwa jakby pomiędzy tym wszystkim. Jest jeszcze czwarta kategoria ludzi, która ma totalnie wyjebane na tą całą sytuację i ona ogląda po prostu wszystko pobieżnie i to jest 90% ludzi tak naprawdę. Jest jakiś procent, która jest anty i jest jakiś procent, który jest za, nie? Na przykład Wykop też mocno jakby propsuje Jacka Murańskiego, że on na Wykopie przeczytałem, że na przykład Nitro nie może ustalać granic i nie może nikomu mówić o ustalaniu granic, bo jest niekompetentny na przykład z racji tego, że sam robił złe rzeczy, nie? I widziałem po prostu takie argumenty, które przemawiają gdzieś tam za Jackiem, ale widziałem też mocne argumenty, które przemawiają za Nitrozyniakiem, no bo rzeczywiście
Takie też.
tak. Ja, pamiętajcie, że ten stream, który dzisiaj prowadzę, to nie są oficjalne jakieś statementy fejmu, tylko ja na S-Suni wypowiadam się jako Boxdel w tym temacie i chcę, żebyście wiedzieli, że kumam kurwa jakby dwie strony, nie?